W kosmosie robi się tłoczno. Skończył się duopol NASA i Roskosmos. Teraz w kosmos latają też inni. Chińczycy, Japończycy, Unia Europejska, Indie, inne kraje. Mamy też firmy prywatne, w tym najważniejszą SpaceX, która należy do miliardera Elona Muska. Wszystkie te agencje, firmy mają swoje rakiety, wysyłają ładunki w kosmos, przede wszystkim satelity komunikacyjne lub ewentualnie ładunki na Międzynarodową Stację Kosmiczną ISS. Albo sprzęt, albo ludzi. Natomiast na naszych oczach zaczyna się powoli uwidaczniać zmiana. Na horyzoncie pojawiają się nowe, ambitne cele, takie jak budowa nowych stacji kosmicznych, takie jak powrót człowieka na Księżyc, no i oczywiście kolonizacja Marsa. I nie, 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 to nie jest science fiction. To wszystko dzieje się teraz. To wszystko dzieje się na naszych oczach. Plany są ambitne i o tym chciałbym dzisiaj opowiedzieć. Zapraszam. Z tej strony Tomasz Aleksandrowicz, a to jest podcast InfoCraft, w którym opowiadam o technologiach komunikacyjnych i technologiach informacyjnych i tym, jak wykorzystywać je w karierze, w edukacji czy w biznesie. Jeśli podobają Ci się moje treści, zachęcam do subskrypcji kanału. Zachęcam też do polecania znajomym, których podobne treści mogą interesować. Dzisiaj o kosmosie. Zaczynamy.
T minus 15, T minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ignition and launch. Go Falcon, go Polaris.
Copy, 1 Alpha.
Vehicle is pitching downrange.
Stage 1 propulsion is nominal.
I polecieli. Tak oto zaczęła się misja Polaris Dawn. 10 września wystartowała rakieta Falcon 9 i wyniosła w kosmos Crew Dragon z czworgiem astronautów, cywilnych astronautów. Misji przewodzi Jared Isaacman, doświadczony już astronauta, który 3 lata temu kierował podobną misją Inspiration 4, również realizowaną przez SpaceX, w której to misji czworo cywilnych astronautów, czyli nie żołnierzy, nie szkolonych przez wiele lat astronautów, ale po prostu ludzi, którzy odbyli podstawowe przeszkolenie, polecieli w kosmos. Całość jest w ogóle bardzo ciekawa, została zekranizowana w dokumencie Countdown, który można obejrzeć na Netflixie. Zachęcam gorąco do obejrzenia go, bo jest bardzo ciekawy. Misja się udała, natomiast Jared postanowił powrócić z kolejną misją. Polaris Dawn ma kilka celów. Dwa takie najbardziej podkreślane, to po pierwsze to, że rakieta dotrze na pułap 1400 km od powierzchni Ziemi, a to oznacza, że wyleci poza ziemską magnetosferę. Ziemska magnetosfera to jest coś, co chroni nas tu wszystkich na Ziemi przed promieniowaniem kosmicznym. No i celem misji jest przetestowanie osłon przed tym promieniowaniem, ale już poza magnetosferą. Więc no, ważna sprawa. Drugi cel to spacer kosmiczny, czyli wyjście w przestrzeń kosmiczną w nowych skafandrach od SpaceX, które to skafandry są oczywiście rozwijane, mają posłużyć do kolejnych misji. Misja potrwa 5 dni. Astronauci w sobotę wracają na Ziemię. Polaris Dawn składa się z 3 lotów. Trzeci z nich, jeśli wszystko dobrze pójdzie, odbędzie się w rakiecie Starship, nad którą SpaceX pracuje już od wielu lat i jest obecnie na całkiem niezłym etapie rozwoju tej rakiety. Na naszych oczach rodzi się gospodarka kosmiczna. Prywatne firmy latają w kosmos na zlecenie agencji rządowych, a agencje rządowe wyznaczają pewne kierunki, natomiast już same tych zadań niekoniecznie realizują. Kluczową firmą, która dokonała przełomu, jest firma SpaceX Elona Muska. Firma, która postawiła na tak zwane rakiety reużywane. Może tutaj słowo wyjaśnienia. Generalnie statek kosmiczny składa się z dwóch elementów, w dużym uproszczeniu. Mamy rakietę, booster, który startuje i wynosi ładunek na orbitę, no i później mamy statek kosmiczny, który wykonuje jakąś tam misję na orbicie i potem wraca na Ziemię. Do tej pory w tak zwanym Old Space było tak, że rakieta wynosiła ładunek na orbitę, po czym następnie spadała, spalała się w atmosferze, była jednorazowa, nie dało się jej odzyskać. Statek zaś wyniesiony na orbitę krążył sobie, wykonywał misję, wracał, wchodził w ziemską atmosferę i lądował poprzez wpadnięcie do oceanu i tam był później odławiany. Amerykanie doszli do takiego poziomu rozwoju, że ten statek wracający przekształcili w prom kosmiczny, który był w stanie wylądować na lotnisku. Niekoniecznie wpaść do oceanu, ale po prostu wylądować na lotnisku, tak jak zwykły samolot. No ale jakby to już jest przeszłość, bo ostatecznie okazało się, że promy kosmiczne przestały być bezpieczne i po kolejnej katastrofie cały program został zamknięty. Więc w tej chwili wszelkie statki, które wychodzą na orbitę i wracają, no to po prostu są takie kapsuły, które potem trzeba odzyskiwać. SpaceX postanowiło to zmienić. Po pierwsze, postanowiono zrezygnować z jednorazowych rakiet na rzecz rakiet wielorazowych, takich, które wynoszą ładunek w kosmos, a potem sobie spokojnie wracają i lądują. Trochę im to zajęło, ale dzisiaj jest tak, że faktycznie Falcon 9, czyli właśnie rakieta SpaceX, tak właśnie działa. Startuje i potem ląduje. Falcon Heavy to jest taki wariant, gdzie są 3 boostery i każdy z nich jest w stanie wylądować oddzielnie i w pełni być odzyskiwany. Więc to jest oczywiście gigantyczny przełom, który bardzo obniżył koszty lotów w kosmos.
Natomiast Spaceship to jest krok dalej, to znaczy owszem, boostery będą sobie lecieć i lądować, natomiast sam statek, czyli pojazd, który znajdzie się w kosmosie, po wykonaniu misji wróci i nie wpadnie do oceanu, ale wyląduje na lotnisku. Nie tak jak samolot, tylko bardziej pionowo. Natomiast co więcej, on będzie niemal od razu gotowy do ponownego użycia. Takie są założenia. Łącznie ma to spowodować, że koszt lotu w kosmos spadnie znacząco. W tej chwili średni koszt wyniesienia ładunku od SpaceX za pomocą odzyskiwalnych Falconów to jest około 3000 dolarów na kilogram towaru. Starship ma zmienić tą cenę do 30 dolarów na kilogram towaru, więc 100 razy taniej. No, jeśli to się stanie, a jesteśmy na dobrej drodze, no to będzie to przełom. Będzie można hurtowo wynosić ładunki, coś co w tej chwili jeszcze nie jest możliwe. Ale SpaceX ma konkurencję. Są inne prywatne firmy, kosmiczne startupy, które realizują już pierwsze misje, takie jak Firefly, jak Rocket Lab, Sierra Nevada Corporation, różne inne firmy, które oczywiście są na zupełnie innym poziomie rozwoju. Te ich rakiety to są małe rakiety, ale realnie rzecz biorąc w kosmos zaczęły już latać. Jest też tak zwany elephant in the room, słoń w pokoju, to znaczy firma Blue Origin, która od wielu lat pracuje nad swoim wariantem reużywanych rakiet. I w tej chwili kończą się ponoć prace nad rakietą New Glenn, która ma zaplanowany start w listopadzie tego roku. Właścicielem Blue Origin jest Jeff Bezos, założyciel i prezes Amazona. Wielu się śmieje z Bezosa, że ten cały jego Blue Origin to takie tam pitu-pitu, tak naprawdę dużo gadają, przepalają miliardy i realnie nic się nie dzieje. Ja się z nich nie śmieję, ja raczej trzymam kciuki za ich sukces, bo Elonowi Muskowi potrzebny jest konkurent, który ma równie duże zasoby, jak też równie duże ego i ambicje. Aha, jest jeszcze Boeing i jego Starliner, który ostatecznie z trudem wrócił na Ziemię w miniony weekend. To projekt konkurencyjny dla SpaceX, gdzie firma, która no, podbijała kosmos wspólnie z NASA, podjęła próbę zbudowania swojej własnej nowoczesnej rakiety. No i projekt generalnie nie szedł dobrze. Ostatecznie w czerwcu tego roku wystartowała misja załogowa. Statek Starliner zdążył dotrzeć do Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, gdzie astronauci wysiedli, no ale już nie wrócili, ponieważ okazało się, że Starliner się do tego nie nadaje. Rakieta ostatecznie zdołała wrócić na Ziemię i nawet się nie rozbiła, no ale nie było bezpiecznie.
Astronauci zostali na ISS. Podobno bardzo się cieszą, bo z kilkudniowej misji zrobiło się wielomiesięczna misja. Plan na powrót jest taki, że w lutym 2025 poleci po nich nie kto inny jak SpaceX Falconem. I wtedy dopiero wrócą na Ziemię. No dobrze, ale to są wszystko firmy amerykańskie i wyścig nie toczy się jednak pomiędzy Amerykanami. Nie, nie. Tutaj do gry wszedł inny gracz, bardzo ambitny, który nie szczędzi środków i wysiłków, a mianowicie Chiny. Chińczycy rozwijają swoje możliwości już od wielu lat i mają w tym momencie coś, czego nie mają Amerykanie. Mają mianowicie swoją własną stację kosmiczną. Tiangong Space Station, niebiański pałac, jak to się tłumaczy na nasze, został uruchomiony w 2021 roku, 3 lata temu. Jest to w pełni operacyjna i funkcjonalna stacja kosmiczna. Obecnie, wrzesień 2024, są tam 3 osoby i nieustająco jest załoga, która stację obsługuje. Amerykanie nie mają swojej stacji kosmicznej. Kiedyś tam w przeszłości mieli, nie mają dzisiaj. Oczywiście są uczestnikami projektu Międzynarodowa Stacja Kosmiczna ISS, która powstała po zimnej wojnie jako współpraca upadającego ZSRR, czy właściwie Rosji, Amerykanów, no i również innych krajów zachodnich. Potem się rozszerzyła na innych uczestników, no ale realnie ta stacja kosmiczna ma już swoje lata i <laughs> planowana jest jej deorbitacja w 2030 roku, po 30 latach użytkowania. Stacja jest już mocno wyeksploatowana, wiele jej modułów po prostu nie spełnia standardów bezpieczeństwa, ani po prostu koszty są zbyt duże, żeby je utrzymywać, więc no cóż, no za chwilę tej stacji nie będzie. Na dodatek Chińczycy mają jeszcze jeden pomysł i jeszcze jedną ambicję. Chcą mianowicie wrócić na Księżyc, czy inaczej, wysłać misję załogową na Księżyc. Bo to nie do końca jest w powszechnej świadomości jasne, ale tak naprawdę na Księżycu byli tylko Amerykanie. W ramach misji Apollo tych lotów było kilka. Ostatecznie 6 misji zdołało dostarczyć astronautów na powierzchnię Księżyca. 12 osób łącznie było na Księżycu. Wszystko to działo się w latach 1969-1972 i tyle. Od Apollo żaden człowiek na Księżycu już nie był. Minęło 50 lat, więc dużo. Chińczycy postanowili wrócić na Księżyc, być pierwszymi w XXI wieku, którzy na Księżyc dotrą, wylądują, no a docelowo będą budować stałą obecność, bazę księżycową. No oczywiście Amerykanie, czy szerzej świat zachodu nie mógł tego tak po prostu zostawić. Oczywiście plany lot na Księżyc to zawsze tam jakieś były, ale realnie no, nie było motywacji, a teraz jest świetna motywacja. Zaczyna się, można powiedzieć, nowy wyścig o to, kto pierwszy.
Amerykanie mają swój projekt Artemis, w ramach którego planowane jest kilka lotów na Księżyc i docelowo no, ponowne lądowanie ludzi na Księżycu. No dobrze, Księżyc jest w planach, ale to nie wszystko, bo przecież mamy jeszcze orbitę okołoziemską i właśnie wspomniane stacje kosmiczne. W tej chwili mamy dwie. Międzynarodową Stację Kosmiczną, której obecnie jest 9 astronautów z możliwych 13, i chińską TSS, która może pomieścić 6 osób, są obecnie 3. No i tyle. Jak wspomniałem, ISS czeka deorbitacja, więc no, Amerykanie oczywiście mają plany i trwają przygotowania do budowy kolejnych stacji kosmicznych. Pewnie najbardziej zaawansowana jest Haven 1 od firmy VAST, która to prywatna stacja kosmiczna ma polecieć w kosmos już w przyszłym roku, dzięki Falconom. Czy poleci, to się zobaczy, ale takie są na dzisiaj plany. Druga bardzo zaawansowana jest przedsięwzięcie Axiom Space Station, który to Axiom ma wykorzystać niektóre moduły, czy powstać na bazie ISS i wykorzystać być może niektóre moduły z ISS. Nie do końca jest jasne, czy to się uda, ale są takie przymiarki. Więc generalnie faktycznie gdzieś w 2026 pierwszy moduł Axiom ma polecieć, podłączyć się do ISS i zanim nastąpi ta deorbitacja, gdzieś tam kolejne moduły dołączą i może uda się zachować pewną ciągłość. Jak będzie, to się zobaczy. Oprócz tego są inne projekty, inne plany. Oczywiście swoją stację planuje Blue Origin, tyle tylko, że oni jeszcze nie polecieli w kosmos, więc na razie to jest teoria. Jest też projekt Starlab, który z kolei jest sponsorowany przez Unię Europejską, Japończyków i Kanadę. Tutaj również prace trwają. No oczywiście nad swoimi stacjami kosmicznymi pracują zarówno Rosjanie, jak i Indie, jak i Japonia. Więc kolejni gracze chcą dołączyć do stacji orbitalnych, stacji, na których są astronauci. Nie mówimy o zwykłych satelitach, tego jest pełno w kosmosie. Nie, nie, mówimy o stacjach kosmicznych. No jest jeszcze Elon, który, ponieważ Starship, jeśli ten projekt uda się doprowadzić do takiego stanu, że będzie skutecznie latał, no Starship jest tak duży, że w zasadzie można go wystrzelić na orbitę i przerobić na stację kosmiczną. Więc niewykluczone, że SpaceX też może mieć swoją stację kosmiczną, jeśli ktoś uzna, że jest potrzebna, albo jeśli Elon uzna, że po prostu chce ją mieć. Zobaczymy. Także tu się bardzo dużo dzieje. No ale można pójść dalej i na przykład zrobić stację kosmiczną na orbicie nie Ziemi, a Księżyca. Tego jeszcze nikt nie robił, a to jest na pewno bardzo ciekawe. No i właśnie w ramach projektu Artemis, czyli projektu, który ma sprawić, że ludzie wrócą na Księżyc, projektu NASA, Taki jest plan, że zostanie zbudowana Lunar Gateway, czyli stacja kosmiczna na orbicie Księżyca. Stała stacja kosmiczna, na której będą przebywać ludzie. Tego jeszcze nie było i jeśli to się powiedzie, to czeka nas przełom. Plany są takie, że to się będzie działo w najbliższych latach. W 2027 roku na orbicie Księżyca ma się znaleźć pierwszy moduł tej stacji, moduł energetyczny. W kolejnym roku ma dołączyć moduł mieszkalny, więc mówimy tak naprawdę o najbliższych kilku latach. To nie jest daleko. No i jest jeszcze Mars. Co z Marsem? No, SpaceX powstało po to, by polecieć na Marsa. I w tej chwili tylko Elon tak naprawdę mówi o tym, że na Marsa leci. Inni tam mają plany, ale jakby Elon mówi o tym najwięcej. Oczywiście, żeby polecieć na Marsa, sprawa nie jest taka prosta. Tutaj są pewne fizyczne ograniczenia, które jest bardzo ciężko przełamać. Przede wszystkim trzeba mieć świadomość, że Mars, podobnie jak Ziemia, no, krąży wokół Słońca. To każdy wie, tak? Natomiast my nie krążymy wokół Słońca jakby w tej samej odległości od siebie, tylko krążymy w trochę innych prędkościach. Wobec czego Ziemia i Mars są blisko siebie, tak w miarę blisko siebie, tylko raz na czas, a konkretnie raz na mniej więcej 26 miesięcy, czyli tak co 2 lata mniej więcej jest taki punkt styku, gdzie lot z Ziemi na Marsa albo odwrotnie przy współczesnych technologiach potrwa między 5 a 10 miesięcy, mniej więcej tyle. Natomiast no, w innych częściach czasu nie, dlatego że Mars jest daleko i trzeba byłoby lecieć naokoło Słońca, pół Układu Słonecznego, więc no, to w ogóle by trwało nie wiadomo ile, już pomijam, że nie byłoby paliwa w tym statku, który miałby tam lecieć, więc no tak naprawdę mamy to takie okno transferowe raz na 2 lata mniej więcej, kiedy można przeskoczyć z Ziemi na Marsa albo z powrotem, więc każda misja na Marsa załogowa no de facto oznacza, że ludzie polecą no tak na 3 lata, mniej więcej, co najmniej. Chyba że się coś opóźni, no to nawet dłużej, więc no to jest podstawowy problem. SpaceX oczywiście planuje go rozwiązać w ten sposób, że od samego początku chce budować bazę na Marsie. To znaczy wysłać tam najpierw statki bezzałogowe, które na przykład wyprodukują paliwo na powrót. No także sprawa jest dosyć złożona. Co więcej, nawet taka rakieta, która miałaby lecieć na Marsa z Ziemi, no ona też, okej, no wyleci na orbitę, ale spali całe paliwo, więc tak naprawdę ten spaceship, bo to w spaceshipie mamy lecieć na Marsa, musi zostać zatankowany. Więc obecne plany są takie, że no poleci Spaceship 1, drugi i ten pierwszy zatankuje tego drugiego i dopiero on będzie mógł lecieć. No także no sprawa jest złożona.
Także dzieje się. Tak jak mówiłem na początku, na naszych oczach w tym momencie dzieją się przełomy. Krótki kalendarz tego, co stanie się jeszcze w tym roku. No po pierwsze Polaris Dawn będzie miał za zadanie wykonać spacer kosmiczny i wrócić na Ziemię, więc trzymamy kciuki za sukces tej misji i za szczęśliwy powrót czworga astronautów. Jeśli to się uda, no to SpaceX oczywiście zyska kolejne kompetencje i kolejną wiedzę, co dalej. No i przed nimi jest tak naprawdę kolejny duży start, przesunięty z wakacji już na listopad, czyli start Starshipa, gdzie nie tyle on poleci w kosmos i wróci i wpadnie do morza, tylko on poleci w kosmos, wróci i wyląduje. Czy to się uda, to się zobaczy. W kosmos udało się polecieć i wrócić. Wszystko było transmitowane na żywo. Można sobie obejrzeć, bardzo ciekawe. No więc taki jest plan również teraz, tak? Więc listopad, Starship leci, no i jeśli mu się uda wrócić, wylądować, to otwiera to drogę do misji załogowej. No i tutaj jest przełom, na który tak naprawdę wszyscy czekamy. Drugi start to jest właśnie Blue Origin i New Glenn, czyli rakieta Jeffa Bezosa, która też ma mieć dziewiczy lot w listopadzie tego roku. Czy on się odbędzie, zobaczymy. Może zostać przesunięty z różnych względów, jasne. Natomiast no, taki jest w tym momencie plan. To są takie trzy najważniejsze wydarzenia, o których warto powiedzieć. 2025 rok to tam jest całe mnóstwo różnych rzeczy. I na pewno warto się tym interesować i obserwować, co dalej. No, na dzień dobry w lutym trzeba ściągnąć tych astronautów ze Starlinera. A potem, no to zobaczymy. Bo jak wiadomo, kosmos to ostateczna granica. Do następnego.